Cześć, witajcie. Dzisiaj zaczynam czterdziechę. Zobaczymy, czy podniesie siewnik. Już spod, spod wiaty musiałem wyjechać. Wyciągnąć musiałem siewnik, bo nie no, przykrywam go, bo żeby tu nam nie zamokło. O, tu już za dużo nie zostało, same śmieci trzeba wyczyścić. Ale mówię, zobaczymy, podłączymy go po czterdziechę, zobaczymy, czy nam, nam go dygnie, czy nie dygnie. No, pierwsza próba nieudana. Trzeba chyba gniazda zmienić. W sumie podniósł, nie? Miał podnieść. Dobra, druga. Lecimy. Stop. O, to, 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 to. Dawaj. Stop. No, siewnik dało ra- dała radę, nie? No. No i gra muzyka. Nie wiem, to tak trochę tak, żeby tak, o widzicie jeszcze. Cały czas siejemy. To jest brudne. Ja nie będę mył co, co, co chwilę. To nie ma czasu na to. I przodu nie podnosi, nie? <laughs> Nie no, oczywiście takie, taki troszkę lżejszy odcinek, tak dla żartów. Pewnie jakbym miał go całego podnieść, no to raczej by nie dała rady, nie? Co, mówicie, że da radę? No chyba nie bardzo. <laughs> Nie, no dobra, nie ma co ciągnika męczyć. Jeszcze szybko na ten wał. Powiem wam, taki dość ciekawy, fajny. E, fajny i niefajny, bo łapie kamienie. Fajnie to rozdrabnia. Trzeba co chwilę wychodzić, żeby właśnie kamienie powybijać, bo potrafi się nam to tak porozginać. No ale to co? Taki kupiłeś, taki masz, nie? No jeszcze będzie film o próbie kręconej. Jak wykręcić poznaniaka. Na pewno będzie film, jak ustawić strumyka, albo już jest. O, także trochę tutaj szykuję dla was. Szóstka już czeka.
Teraz chyba, nie, dzisiaj już, znaczy dzisiaj, teraz chyba nie będę wjeżdżał pod, pod wiatę. Nie wiem, czy mi się uda dzisiaj coś tam posiać, jeszcze mam trochę roboty. Znacznik mamy naprawiony, przesmarowany, także zaczepiać szóstkę i pruć. O, ten już się, już, już się samo odczepia. Te bolcy, tych bolcy nie dałem. Nie wiem, czy mi się troszkę nie podgięły one.